Hej, hej. A dziś przyszedł już czas na zamontowanie tego jegomościa. Jest to licznik energii trójfazowy z odczytem czterysta impulsów na jedną kilowatogodzinę. Czas go zamontować na linii pompy ciepła, żeby wiedzieć, ile zużywa. Niestety poprzedni licznik działał ponad dwa czy trzy lata. No ale w zeszłym roku mieliśmy wielką powódź. No i niestety, ale licznik zalało. No i szczelił go szlag. No i od tego czasu, że tak powiem, sobie mryga w rozdzielnicy, ale nic nie wskazuje. Ja już pompę ciepła wyłączyłem, zaraz się zajmę za demontaż licznika starego i zamontujemy nowego. Nowy będzie podpięty pod Liwa z supli, z Zamela. To jest taki ten do zliczenia impulsów, zaraz Wam go pokażę. Myślę, że będzie działał. Niestety poprzedni licznik nie działał. Zobaczymy, jak to wyjdzie teraz. Tutaj mamy mojego pajęczaka. To jest poprzedni licznik, widzicie? On tak naprawdę nic nie wskazuje, w sumie to jest wyłączony, ale bez znaczenia, nic nie wskazywał. Mamy odczyt podpięty. Faktycznie żadnego impulsu nigdy nie, nie wyrzucił. Był też, bo to jest licznik z polskiej dystrybucji, był też dwa razy na reklamacji, za każdym razem wysyłali nowy licznik. No niestety komunikacji nie było, raczej komunikacji. No nie wysyłał impulsów, a korzystam sobie do zliczania z tego jegomościa. Zaraz e, przerzucimy to e, i zobaczymy, czy to wszystko lata, ponieważ mamy mniej więcej po godzinie dziesiątej. Za pół godziny pompa ciepła zacznie grzać wodę według harmonogramu. Harmonogram mam ustawiony tak, że e, ciepła woda jest grzana między godziną dziesiątą trzydzieści a godziną osiemnastą i warunek musi być produkcja prądu na tym, na tym etapie. Jest też przyjęta taka, taki, taki warunek w automatyce, że jeśli przykładowo temperatura na zewnątrz jest poniżej piętnastu stopni, to nie patrzy na produkcję. Nie czeka na to, aż będzie największa produkcja. Więc ja się zabieram za przerzucenie go, a do Was wrócę za moment, jak już wszystko poprzepinam. No to mamy nowy wskaźnik, licznik założony. No i przepinamy od razu do góry, czyli off-grid. Licznik nam staje.
Nie wiem, czy to jest test, czy wskazanie, że są wszystkie trzy fazy. Są wszystkie trzy fazy prawdopodobnie. Idziemy zobaczyć, co na to pompa ciepła. A pompa ciepła hmm. świeci się bez żadnego komunikatu. A teraz inicjacja, proszę czekać. I na pewno na dzień dobry wywali jej język, bo to jest chyba standardem w Dimplexie, że za każdym razem jak jest jakiś zanik napięcia albo coś, to te ustawienia językowe pompa traci. No powiem wam, długo to trwało. dwadzieścia jeden minut wymiana licznika. No tak, w sumie po drodze był jeszcze kurier. No dobra, nie jest źle. No to zaczekamy, aż pompa sobie wstanie. I ee, później musimy odczekać osiem minut, aż zacznie grzać. Widzicie? Wywaliło na język polski. Teraz trzeba jej potwierdzić, że ma gadać po polsku. Co jest? English nie chcemy, chcemy polski. Hmm. A może już Escape, bo sobie zapisał. Obciążenie sieci, blokada. Czyżby fazy wyleciały? No musimy zobaczyć. Z fazami wszystko ok. Miała jakiś taki chwilowy błąd. Na dworze mamy dziewiętnaście stopni, w domu dwadzieścia dwa i dwa. To już jest temperatura zadana, bo zapomnieliśmy dzisiejszej nocy zamknąć okno, więc pompa się na chwilę włączyła, żeby dogrzać. My teraz czekamy na grzanie ciepłej wody użytkowej. Mamy zadane, że zbiornik ma być do pięćdziesiąt trzy stopnie zagrzany. To czekamy, zobaczymy, jak będą wyglądały wskazania licznika, a wy zobaczycie to już za ułamek sekundy. No więc woda przestała się grzać. Mamy zużycie na poziomie jeden przecinek cztery kilowatogodziny. Tyle zażarła pompa ciepła, grzeją-, grzejąc wodę użytkową. E, tu zaraz Wam wrzucę screen z aplikacji Dimplexa, jaka była temperatura zbiornika C W przed rozpoczęciem grzania. Później, e, wrzucę screeny temperatury, jaka była docelowo zadana, czyli ta, którą my mamy ustawioną, e, której pompa ciepła ma pilnować. No i kosztowało nas to jeden przecinek cztery kilowatogodziny. E, podkreślam, że to wszystko poszło z fotowoltaiki, e, z off-grida, z magazynu energii, więc tak naprawdę koszt znikomy. A jednak, e, zagrzać zbiornik, e, dwustulitrowy albo dwustupięćdziesięciolitrowy to jednak troszkę tego jest, nie? Jeśli Wam się podoba to, co robię, e, dajcie subka, e, dajcie dzwoneczek, wpiszcie też, e, jakikolwiek komentarz dla zwiększenia zasięgu. Jeśli nie wiecie, co wpisać, dajcie uśmiech, uśmiechem odpowiem. Do zobaczenia w następnym filmie. Aha!
Ten L I F dalej nie zlicza. Mówię o tym. Ten działa bez problemu. Ten ni cholera. Już chyba próbowałem wszystkich opcji. Dobra, lecę. Trzymcie się, hej.